Cześć, dzisiaj nasz wielki dzień, jesteśmy w trakcie przygotowań. Jestem właśnie na makijażu w beauty barze Klaudii Szczygieł. Już zaczęłyśmy pracę. Klaudia, zapraszam, powiedz naszym widzom, co tu się już podziało.
Zaczęłyśmy od wykonturowania sobie oka, dałyśmy sobie, wybrałyśmy w sumie tonację różową, bo Ewa ma zielone oczy, więc to tysiąc razy bardziej podbije spojrzenie. I zaczęłyśmy już powoli od nakładania podkładu na twarzy, teraz wjedzie korektor, puder i jedziemy dalej z tym.
Ja już się nie mogę doczekać. To ja nawet tego nie oglądam potem, jak on to na YouTube'a wrzuci.
Dobrze, i teraz Klaudia wie, że jestem mężczyzną. Przynajmniej tak Ewa sądzi.
Ja też traktuję cię jak potencjalnego mężczyznę.
Czasami zaczynam w to wątpić.
Yy, powiedz mi, co robisz? Mów mi łopatologicznie, o.
Dobrze. No to łopatologicznie zaczynając, położyliśmy korektor pod oczami, żeby Ewa była taka wypoczęta, jakby w nocy spała i nic nie robiła totalnie.
Korektor, korektor to się kojarzy z tym korektorem yy, do, do, do zeszytów, do szkolnym, szkolnym.
I zmazuje wszystkie błędy, jak to niewyspane oczy, wiesz.
A, tak? Aha, czyli, czyli od, od tego, stąd, stąd się temat.
To, to jest taka wiązana trochę, no.
Robimy teraz, to teraz robimy ten podkład, dajmy, tak? Co to jest?
To jest konturowanie na mokro, żeby Ewa była trochę bardziej z Karaibów i żeby nie było takiego pudrowego wykończenia na twarzy. Zobacz, jaka czarna będzie Ewa. Widzisz? Bardziej światło ci będzie ładnie odbijało. A jak to wygląda w ogóle w kamerze?
No.
Nie, robi, nie zrobiło się jakieś chamskie odcięcie?
Zawsze z kam w kamerze wygląda make-up lepiej niż na żywo, wiesz? Nie wiem czemu, no.
Tak?
Zawsze wygląda.
No to dobrze, bo ten podkład właśnie jest taki typowo do zdjęć.
No, no.
No bo on jest foto w sumie.
A co to jest za podkład?
Studio Skin ze Smashboxa. On jest typowy, powstał w ogóle do zdjęć.
Mhm. Mhm. Proszę bardzo.
Najlepiej wygląda na zdjęcia.
No i teraz robimy co te takie malutkie? Co, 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 co to takie malutkie?
Rozprasowywuję zmarszczki, które mogły powstać, bo nie przypudrowałyśmy jeszcze korektoru.
O, właśnie, zmarszczki, dokładnie. Bardzo dobrze, bo ona już jest stara. Zniwelej te zmarszczki.
Ewa, a ile ty w ogóle masz lat? Tak przepraszam, że pytam, ale...
No, rocznikowo to dwadzieścia siedem, ale kończę dopiero w listopadzie, więc jeszcze mam dwadzieścia sześć.
Ale, ale nie wyglądasz w ogóle, więc dlatego pytam.
Dziękuję. Się wyrażasz.
No ale tak to, ale to jest on, Adam ma rację, bo czasem jak się da rozświetlać, albo czasem są rozświetlacze na przykład tak tłuste, że on po prostu roztapia całe, całą resztę.
No. Czyli, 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 czyli tak samo to, to nie do przesady tego rozświetlacza, nie? Czasami jest masakra. A jak dojdzie upał czterdzieści stopni, to to już to jest, to, to jest katastrofa.
Tak. No to ona tutaj, suknia jest cała upierniczona.
To, to, jest, to jest masakra. Więc z tym rozświetlaczem to też czasami te kosmetyczki przesadzają. Bo, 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 bo po prostu jak, jak upłacona wygląda.
Tak, to jest prawda. Ale też na przykład na ślub, na ślub na przykład nie damy rady zrobić takiego makijażu aż rozświetlonego, bo ten makijaż Ewie przetrwa osiem godzin, bo on jest typowo zrobiony do zdjęć.
No.
To jest typowo makijaż fotograficzny, więc gdybym y, chciała Ewę wmalować tak jak na przykład na ślub, tak totalnie na ślub, trzeba mi dać matujący puder.
Tak. A? No.
A jak mi da matujący puder, no to Ewa by już nie wyglądała tak świetliście. I zwłaszcza przy latino, no to by to trochę psuło wam, nie? Klimat, wydaje mi się. Ewa, jak my się w sumie poznałyśmy? No bo wiedziałam o was wcześniej, że nagrywacie i w ogóle zamykam oczko, ale tak w sumie, kurczę, nagle się okazało, że spotkałyśmy się i my się znamy.
Mhm. Znamy się, znamy, ponieważ ty, moja droga, lat temu kilka miałaś studniówkę.
A no tak, tak.
Kazimierz Wielkiej, tak?
Kazimierza Wielka, liceum ogólnokształcące, pozdrawiamy.
Tak, i tam właśnie spotkaliśmy się pierwszy raz.
I tam mieliśmy styczność. Potem widzieliśmy, jak się rozwijasz.
I z mężem Klaudii, i właśnie z
E...
Tak, pierwszy mąż w historii liceum.
Klaudią. Pierwszy, ale nie ostatni!
Nie, nie.
<laughs> Pozdrawiamy męża. No i tak nasza znajomość, tak, tak właśnie tak żeśmy się poznali, tak? Na studniówce.
Tak. Czyli jednym słowem znamy się od takiego.
Tak.
Dobra.
No i skorzystaliśmy właśnie dzięki tej znajomości. Postanowiliśmy, że skorzystamy z usług pani Klaudii. Co teraz robimy?
Przyciemniamy spojrzenie. Jeszcze, nie, jeszcze to teraz nie wygląda, co prawda, rewelacyjnie aż tak, bo jeszcze nie mamy rozmytych granic, ale dzięki temu Ewa będzie miała takie wielkie oczy.
A.
Ewa sama w sobie ma bardzo duże oczy, ale teraz jeszcze podkreślimy to.
Okej, teraz widzę jakiś kolejny etap. Kleimy sobie rzęski. Tak, tak to kleimy.
Tak.
To jest jakiś...
Na kleju bezbarwnym, rzecz jasna, dlatego te białe plamki nam znikną, nic się nie martw, Adam, będziesz miał żonę bez białej kreski na powiece.
Aha. Dobra.
I dzięki temu Ewa będzie miała jeszcze większe spojrzenie. Ewa ma już rzęsy. No i z rzęsami jest... Zobacz to, Ewa, żebyś była pewna, czy wszystko jest w porządku.
Widziałam się. Ulala.
I robimy nogi zaraz, nie?
No.
Całościowo, Ewa, cię będziemy sztaficerować.
Dajcie spokój, nie mam tylko to.
Jezus, ale ma masz taką rękę, że jakby się uprzeć, to by się człowiek złamał. Nie no, poważnie.
Dobra. Okej, teraz co tutaj robimy przy nogach?
Rozświetlamy. Rozświetlamy nogi, żeby Ewa na filmie miała, wyglądała jak wszystkie panie tańczące w tańcach z gwiazdami. Ewa jest dzisiaj moją prywatną gwiazdą.
<laughs> Jest mi tak miło.
Rozcieramy.
A jakie ładne drzewko.
A biały to będzie.
Tak, Ewa ma tutaj tatuaże.
To będzie od, od tatuaż robisz.
Tak.
Właśnie, to od razu Klaudia nam mówiła w trakcie, mówiła się tego, że będzie miała maszynę do usuwania tatuaży, więc pierwsza, pierwsza w powiecie, będzie jedyna.
Tak, będzie. Tak. Chyba, chyba pierwsza, no.
Chyba, no właśnie, odpowiedź, ale do tej pory nikogo nie ma, więc będzie ktoś u, mógł sobie usunąć tatuaż.
Jakby nie było, jest już zaklepane.
Tak jest, jest pierwsza, jest ona nagrana na filmie. Ja?
Tak, pierwszy permanentny w tej okolicy.
Tak jest.
Słuchajcie, efekt jest po prostu powalający. Jestem taka piękna, o Boże, całe moje ciało się e, błyszczy. W ogóle widzicie, em, no, no co ja wam będę mówić?
O, ocencie sami, jak wam się nie podoba, dajcie łapkę w dół i tyle po prostu, nie?
Wszystko chyba widać. Tak. No właśnie, przecież
Nie róbcie mi tego!
A, a jak wam się podoba, dajcie łapkę w górę i tyle, no sami ocencie, nie?
moim zdaniem jest po prostu pięknie. Zapraszamy serdecznie, polecamy.
Dokładnie gdzie zapraszamy, Klaudia?
Zapraszamy na Szkolną trzydzieści osiem do gabinetu czwartego, do Beauty Baru.
W Kazimierzy Wielkiej.
Kazimierza Wielka,
Tak jest.
Tak.
dokładnie.
Zapraszam również na fanpage'a, na Instagrama Klaudii. Wszystkie linki do ich stron, do jej strony będą pod tym filmem.
Więc cóż, dziękujemy bardzo Ci, Klaudia, za współpracę.
Ja też Wam bardzo dziękuję, było mi bardzo miło.
No a co? A my, my uciekamy dalej, już widzimy się pod lokalem Domu Weselnego Monika.
Tak, pakujemy się i spadamy.
Ogień i ogień, moi drodzy.
Do zobaczenia, cześć.
Jesteśmy na miejscu, ale zanim zaczniemy tańczyć, udekorujemy sobie salę lampami LEDowymi, bo nie wiem, czy wiecie, ale zajmujemy się również tym. Proponujemy Wam dekorację LEDową światłem sali weselnej na przykład lub na inną imprezę. My dzisiaj wykorzystamy sobie te właśnie nasze światełka, także idziemy je właśnie ułożyć.
No niestety brakło czasu na fryzjerkę. Ewa sobie sama robi fryzurę. No i co z tego będzie, co z tego będzie? Wyjdzie, może coś wyjdzie.
Idź stąd, bo ci powiem tak, jak ci powinnam powiedzieć.
Spokojnie. Da radę.
Adam, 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 serio, idź stąd.
Nie, nie takie, nie, nie takie umiejętności miała.
Hej! Um, co mam powiedzieć? Drodzy Państwo, wszystko już gotowe. Zapraszamy na pierwszy taniec w naszym wykonaniu. Przepraszam, wszystko gotowe, tylko że Adam się jeszcze nie przebrał.
Musisz kłamać. Ważne, żebyście wy nie wychodzili w
A ty tam zawsze stoisz, jak tańczymy? Ale musisz trochę bliżej, bo tak daleko nie stoisz nigdy. Jak dojdziesz?